Czy pacjent, u którego rozpoznano nowotwór raka, powinien zgłosić się do dentysty? W naszym przekonaniu taki pacjent powinien zgłosić się do dentysty, ponieważ czeka go trudne, skomplikowane leczenie i to jest oczywiście najważniejsze leczenie choroby podstawowej, jaką jest rozpoznany nowotwór czy też rak. Niemniej jednak bardzo często w przypadku leczenia nowotworów, leczenia raka pacjenci będą poddani chemioterapii, radioterapii, leczeniu immunosupresyjnemu, czyli leczeniu takiemu, który obniża naszą odporność i to leczenie onkologiczne będzie obniżać odporność organizmu. Przez co, jeżeli u pacjenta występują jakieś stany zapalne w jamie ustnej, mogą one wtedy wywołać ból, dolegliwości bólowe u tego pacjenta, nie mówiąc już o dyskomforcie w obrębie jamy ustnej. Stąd też ważne jest, żeby taki pacjent zgłosił się do dentysty, sprawdził, czy jego higiena jamy ustnej jest dobra, czy nie ma kamienia nazębnego, czy nie ma przede wszystkim jakichś stanów zapalnych, które należałoby usunąć przed rozpoczęciem leczenia onkologicznego. Oczywiście nie jest tak, że każdy ząb po leczeniu kanałowym należy usuwać do leczenia onkologicznego. Jest to mit i trochę też nieprawda, która gdzieś dalej postuluje, ponieważ nawet hematolodzy, z którymi często współpracujemy, pacjenci, którzy się zgłaszają, którzy są przygotowani do leczenia hematologicznego, którzy są przygotowani do przeszczepu szpiku, oni akceptują zęby, które są po leczeniu kanałowym. Przy czym te zęby po leczeniu kanałowym nie mogą mieć stanów zapalnych i muszą być dobrze zębami przeleczonymi kanałowo. Tak więc tacy pacjenci również mogą mieć wykonany przeszczep szpiku. Natomiast chcemy dobrze przygotować pacjenta przed leczeniem, który będzie miał chemioterapię. Chemioterapia obniża odporność naszego organizmu, przez co niektóre stany zapalne mogą wtedy ulec zropieniu, mogą się pojawić, mogą się uaktywnić, co może mieć implikacje na całe nasze leczenie. Także my stoimy na stanowisku, że pacjent zawsze powinien mieć oczywiście zdrową jamę ustną, zdrowe zęby, nie powinno być żadnych stanów zapalnych. Natomiast zachęcamy pacjentów, którzy mają planowane leczenie onkologiczne, do kontroli u swojego dentysty, do sprawdzenia, czy zęby nie wymagają jakiejś interwencji, żeby to wykonać jeszcze przed leczeniem onkologicznym. Pamiętajcie, że jeżeli pacjent wchodzi niejednokrotnie w fazę leczenia immunosupresyjnego, czyli obniżającego odporność organizmu, czy też chemioterapii, to pewne procedury stomatologiczne nie będą możliwe przez pewien okres czasu, czyli lub też będą bardzo skomplikowane. U pacjenta, który ma przeszczep szpiku, jest w immunosupresji, czyli obniżamy jego odporność do poziomu praktycznie zero, to u tego pacjenta drobny stan zapalny może wywoływać ropień, ropowicę. Czy pamiętacie siatkarkę Agatę Mróz, która leczyła się z powodu białaczki szpikowej, ostrej białaczki szpikowej? To właśnie ona, jedną z przyczyn jej śmierci było to, że wokół zęba, zatrzymanego zęba rozwinął się silny stan zapalny. Pacjentka była leczona immunosupresyjnie, przygotowywana do przeszczepu szpiku i wokół tego rozwinął się ostry stan zapalny, który był jedną z przyczyn jej zgonu. Także pacjent przed leczeniem onkologicznym powinien być pacjentem dobrze przygotowanym. Jama ustna musi być zdrowa przed takim leczeniem, ponieważ pewne leczenie później onkologiczne uniemożliwia pewne leczenie stomatologiczne, a przynajmniej je rozkłada w czasie. Również jest taki problem, że często pacjenci po leczeniu, na przykład u kobiet raka piersi, u mężczyzn rak prostaty. Bardzo często ci pacjenci po leczeniu onkologicznym, po chemioterapii otrzymują leki, które się nazywają bifosfoniany. Bifosfoniany to jest taki lek, który zatrzymuje obrót kostny, stosowany w leczeniu osteoporozy i ten lek jest dobrym lekiem w leczeniu pewnych schorzeń. Niemniej jednak podanie tego leku uniemożliwia wszczepienie implantu, regenerację kości czy też usunięcie zęba. Także jeżeli wiemy, że pacjent przy tym schorzeniu będzie miał planowane podanie bifosfonianów, a przewidujemy, że jakiś ząb może być usunięty, to robimy to usunięcie zęba przed jeszcze leczeniem onkologicznym. Po co? Po to, żeby pacjent wygoił się w tym miejscu, nim będzie miał podane bifosfoniany, ponieważ to wtedy bardzo utrudnia usunięcie tego zęba. Może spowodować lokalną martwicę kości i tym samym zaburzyć późniejsze leczenie onkologiczne u tego pacjenta. A nam zależy na tym, żeby przede wszystkim pacjent był zdrowy ogólnie i to jest naszym celem. Także zachęcam pacjentów, zachęcam Was, drodzy pacjenci, do tego, żeby się kontrolować, badać, sprawdzać. Oczywiście chcemy, i to jest takie nasze życzenie, żeby każdy z Was miał zdrowe zęby. Natomiast jeśli widzicie, że macie jakąś chorobę ogólną, szczególnie dzisiejszy temat, czyli leczenie onkologiczne, idźcie do dentysty, sprawdźcie swoją jamę ustną, zadbajcie o to, żeby jeszcze przed leczeniem onkologicznym te zęby były wyleczone, a te, które należałoby usunąć, czy też te stany zapalne, które byłyby do usunięcia, zróbcie to przed leczeniem onkologicznym. Oczywiście w konsultacji, w porozumieniu ze swoim lekarzem onkologiem, który to leczenie prowadzi.
Dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach i zapraszamy do kolejnych materiałów. Także subskrybujcie nasz kanał i do usłyszenia, do zobaczenia kolejnym razem.